Siemaneczko, kolaneczko, wow, tu już otworzyłeś. Dzisiaj yy, z tej strony Michał Gry i witam was w następnym odcinku na moim kanale. No i chłop ma... Wie... Ty możesz iść na to tolotka już. Ja budkę trafiłem, no i szesnastu giftów nic. A chłop z ośmiu giftów Huge'a trafił. Pokazuj tego Huge'a. Ja nie wiem, jak ty to robisz. Ty na to tolotka możesz iść. No i chłop już trafił Huge'a wartego dwadzieścia dwa, trzydzieści milionów. Na luzie go sprzeda za trzydzieści mi- Dobra. osiem, może też będę miał takie szczęście. Nadwyraźnie, no, szczęście nie dopisuje. Nie, no jestem załamany. Prestoniku, ja bym poprosił takiego ładnego Rainbow Shiny może? Taki Rainbow Shiny jeden. No chyba nie pożyczysz mi Rainbow Shiny. Aha. No dobra, to teraz taktyka spamimy. Dobra, cztery razy po osiem. Jak nic nie wyleci, to będzie załamany. A, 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 aha. Ile jeszcze gifcików zostało? No, dwadzieścia pięć. Malutko, malutko. Ja jestem załamany dosłownie. Dobra, i otwieramy już ostatnie gifty. Ja już otworzyłem wszystkie. I no i zobaczymy, czy chociaż jeden huge będzie. No jeszcze tutaj. Ja niestety... A deskę mam fajną. Tutaj otwiera kolega jeszcze ostatnie gifty i zobaczymy, czy będzie miał huge'ka. No, ja po prostu załamany, ale chociaż mam deskę ładną. I budkę. I budka ładna. Nie, Nie! No nie no! O nie. Ty jeszcze masz? Dobra, dziś z Prestonem się nie lubię. No nie no. Eee. Jestem załamany! Nie no, ten chłop jeszcze ma gifty. To by Preston dał chyba nieskończone gifty. Jak ci wyleci trzeci huge, to... No to polecam iść na totolotkę. Ale i tak już polecam iść na totolotkę. Chłopie, jakiego ty masz farta. Ty masz farta. A ja tak jak zawsze. Nic. Nic, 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 nic. Dosłownie, słuchajcie widzowie, nic. Ziomek zasponsorował mi opening. W ogóle za co bardzo dziękuję ziomkowi. I ziomek dostał takiego farta od Prestona. No, oj, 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 oj. Ogólnie mm, robię ten odcinek na live'ie. No i jeszcze mu deska poleciała. Ja P D. To ci ja mam tylko deskę dobrą. Tą. I jeszcze budkę fajną, ładną. Chłop ma dwa huge. pięćdziesiąt milionów zysku. No tak, czyli podsumowanie, y, tak jak prawie zawsze. Y, Ziomek trafił y, huge'a plus y, trzydzieści milionów. Gratulacje! Michał y, nie stracił nic, no bo ziomek mi zasponsorował opening, no ale, ale też nic nie zarobił. Ale i tak jakbym coś trafił, to bym mu oddał te huge'iki, bo to jest tylko pod content. To jest tylko giereczka. Dzięki bardzo, y, Bombol, y, czy tam jak chcesz, Luxcot, y, za zasponsorowanie całego dzisiejszego odcinka, a ja wam, widzowie, tutaj dziękuję na mojej kotkowej desce z moją pelerynką jajka. No i słuchajcie, widzowie, do zobaczenia!